Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie i mój głos na Suppi. Link w opisie. Dobra, słuchajcie. Z okazji inauguracji października, miesiąca trwającego w pokornej służbie postępującej jesieni i zwieńczonego tym słynnym Halloween, oto wyrywam z okowów zapomnienia starą serię postów, powstałą do życia z tej samej okazji rok temu. Zapraszam na dantejski folklor, czyli przegląd rozmaitych stworków potworków, przeważnie z japońskiego folkloru, skategoryzowanych według stosowanego poziomu popierdolenia, będącego w sumie głównym składnikiem dowolnego szanującego się folkloru. A że w Japonii szacunek jest rzeczą świętą, to sporo się tu tych wynaturzonych bestii kręci. Między innymi Kasha, monstrum, które już na poziomie nazewnictwa może jeżyć włosy na karku, jeśli ktoś akurat jest uczulony na gluten. Żeby porozmawiać o tym yokai, musimy udać się na wycieczkę do prefektury Gunma, mającej status japońskiego Podlasia. I tak to już jakoś jest, że im bliżej Tokio, tym więcej osób wychodzi z założenia, iż Gunmę porasta gęsta, nieprzebyta dżungla. A psy nie szczekają tam dupami wyłącznie dlatego, że skończyły w gulaszu tubylców. Rzeczywistość maluje się w odrobinę mniej kulturowo nieczułych barwach. I omawiany region to wspaniała destynacja dla amatorów gorących źródeł, lasów, skał i tej mniej betonowej części Japonii. Różniącej się od niej tym, że kiedy opędzlujesz batona, to musisz nieść te śmieci ze sobą nie przez labirynt wdzierających się między wieżowce ulic, tylko przez hektary lasu. Są domy, a w nich można natknąć się na naszego yokai. Kasha ma cechy wyrośniętego kota, z tym, że nie w kierunku takiego wykarmionego lasagną, a idącego bardziej w anatomię ludzką, co wcale nie przeszkadza mu podszywać się pod kocura zupełnie zwyczajnego. Jeśli oczywiście założymy umownie, że coś takiego istnieje. Pewną oznaką mogącą odrobinę komplikować im życie w trybie incognito jest fakt, że nierzadko spowite są płomieniami, a ich nadejściu towarzyszą gromy i błyskawice. Więc trzeba mieć troszeczkę na bakier ze spostrzegawczością, żeby się nie zczaić, że coś się chyba jednak święci, kiedy twój kot ma gabaryty niedźwiedzia po roku na keto, a na dodatek płonie jak styrta pod nosem pani Jadwigi Hymel w Lipinkach Łużyckich przy Łącznej 43, tutaj jak się wjeżdża, zaraz koło poczty, objazdem. Szydło, czy może bardziej kot, jeśli upieramy się na szaty schrödingerowe, wychodzi z worka dopiero w momencie zwietrzenia pogrzebu, kiedy to praktykują brzydki zwyczaj zawijania świeżych zwłok, albo na użytek własny, to jest konsumpcję, albo na umowę zlecenie z jednym z licznych japońskich piekieł. Do tego drugiego dochodzi zwyczajowo w przypadku wyjątkowo niemiłej japońskim bóstwom buńczuczności nieboszczyka. Pewne źródła uprzejmie zawiadamiają, że niektóre kasza mogą się także posuwać do wykorzystywania umrzyka w celach realizowania własnych ambicji lalkarskich.
Ale jakie to psoty chodzą im po wąsach, to ciężko powiedzieć. Natomiast jeśli ktoś miał styczność z kotami, to możemy śmiało założyć, że w grę wchodzą wyłudzenia, krzywoprzysięstwo, profanacja, rozbój, niewolnictwo, handel ludźmi, czy nawet chowanie pilota od telewizora. Z wiadomych przyczyn, kiedy już stajemy przed wyborem, czy chcemy, żeby demoniczny kot nam podpierdolił dziadka z trumny i zrobił z niego nekrogourmet, czy nie chcemy, to odpowiedź jest przeważnie oczywista. Choć spodziewam się, że pewnie też bywa uwarunkowana od tego, czy dziadek na tyle dobrze spisał testament, żeby stypa upływała jednak w atmosferze możliwie pogodnej, jak na zaistniałe okoliczności. No i różne są sposoby na przegnanie Kasha, bo chociaż tradycyjnie wiąże się ich genezę właśnie z Gunmą, to szybko stały się popularnym problemem w bliższych i dalszych sąsiedztwach. A w takim wypadku to już każdy musiał sam rozkminić, jak sobie z tym tałatajstwem radzić. W Okayamie świątynie mają na stanie specjalny gong, najwyraźniej szczególnie niemiły kocim uszom, więc spodziewam się, że wyrabia się go ze stopu wody kąpielowej i szyldów klinik weterynaryjnych. W Ehimie mniej się stawia na subtelność, a bardziej na metody uniwersalnie niezawodne, jednakowo skuteczne przeciw demonicznym kotom, jak i żałobnikom. To jest, po prostu ustawia się na trumnie brzytwę i elo. W Miyazaki opracowano specjalną mruczankę. W Aichi stawia się na tekstylia. Natomiast najwięcej się chłopaki narobią w Yamanashi, gdzie odprawiający pogrzeb mnisi ogarniają całą ceremonię dwa razy, z czego ta pierwsza ma wiele wspólnego z obietnicami wyborczymi albo sprytnymi hochsztaplerami z Allegro, bo na katafalk wjeżdża trumna pełna kamieni. To też kiedy Kasha na pełnej kurwie dokonuje kryptoabordażu i odkrywa, że nie tylko nie dla psa kiełbasa, ale także dla kota, to już na drugim, właściwym pogrzebie się nie pojawia, bo jest mu zwyczajnie głupio, a i brzuch ma pełen, bo się tak wstydu najadł. Na koniec słów kilka o dosyć ciekawych początkach kariery tego yokai. W dosłownym tłumaczeniu Kasha jawi się niby tytuł filmu z Bruce'em Willisem Wóz w ogniu. A to z tego powodu, że w początkowych podaniach stwór właśnie wyglądał i trudnił się głównie przewozem dusz do stosownie rozpalonych wiecznym ogniem miejsc. Aż być może ktoś się zbystrzył, że podpalonych wozów to się boją co najwyżej leniwi strażacy. W efekcie tego doszło do fuzji z innym yokai, nekomata, co to właśnie lubił sobie czasami pokrzyżować cudze plany na stypę i zrobić sobie własną, nim dojdzie do tej właściwej. Aż wreszcie słynny ilustrator i archiwista rodzimego folkloru Toriyama Sekien uciął swym autorytetem wszelkie spekulacje i zapoczątkował nowe wyobrażenie dla Kaszy, przebranżawiając ją z dwuśladu na sierściucha.
Co ciekawe, w Japonii często można natknąć się na koty z krótkimi ogonami, wyglądającymi, jakby je dorwała rewolucja francuska. Jest to wynik nie do końca zrozumiałej naukowo mutacji, która także odcisnęła swoje piętno na historii demonicznych kotów. Wierzono, że przeważnie powstają one z bardzo wiekowych osobników, a te mogły rzekomo pochwalić się wyjątkowo długimi ogonami. Stąd rozpowszechniło się przekonanie, że koty z ogoniastymi kikutami są wynikiem interwencji zabobonnych wieśniaków, próbujących w ten sposób zapobiec tragedii osiągnięcia wieku przepoczwarzenia. Brak natomiast dowodów, że takie wybryki miały w ogóle miejsce, a już na pewno nie mają miejsca teraz. A ja sam dziś takiego kota właśnie widziałem. Czytał Paściarz. I niech mi ktoś powie, że pasty nie są edukacyjne.